O godzinie 1:07 otrzymaliśmy zgłoszenie o pożarze drewnianego kościoła w miejscowości Libuszy. Dyżurny stanowisko kierowania zdysponował na miejsce siły i środki pobliskich jednostek. W tej chwili ponad 30 jednostek. Grupa operacyjna z Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Gorlicach. Pożar został już w tej chwili zlokalizowany, trwa jego dogaszanie. Drewniana konstrukcja po przyjeździe pierwszych zastępów na miejsce kościół objęty był w całości pożarem, płonęła konstrukcja dachu i w tej chwili, tak jak powiedziałem, trwa dogaszanie tego kościoła. Ja myślę, że jeszcze do godzin na pewno porannej, bo będziemy musieć dokładnie przelać, przepatrzyć zgliszcza. No to jest najważniejsze, że na szczęście nikt nie ucierpiał, tylko jeden ze strażaków został lekko, lekko ranny. Udał się w tej chwili na SOR w celu zaopatrzenia tej rany ciętej.
Czy w obiekcie było podłączenie prądu elektrycznego?
Tego na chwilę jeszcze obecną nie wiemy, nie zapoznawaliśmy się z tym obiektem, ponieważ ten obiekt spłonął już w 1986 roku, został odbudowany w 1996 roku, nie był wyposażony w żadne sakralne elementy, w związku z tym nie było takiej potrzeby, będziemy w tej chwili tą sprawę rozpoznawać.